Tworzymy nowy projekt dla płytki TangNano jeden K z układem F P G A firmy Gowin. Otwieramy środowisko, klikamy New Project i OK. Tu podajemy nazwę. W moim przypadku będzie to test. Ścieżkę ustawię taką, jaką tu mam domyślną. Ważne, żeby nie miała polskich znaków ani spacji. Następnie wybieramy układ. Ja tu mam podpowiedź. W płytce TangNano jeden K jest taki układ F P G A. Więc wybieramy seria Gowin jeden N Z, package czterdzieści osiem Q F N, speed C sześć i pięć. Zostaje nam jeden układ. Jak widzimy L V jeden Q N cztery osiem C sześć i pięć. Wybieramy go i Next. Następnie klikamy Finish. Mamy gotowy projekt. Teraz dodamy plik System Veriloga. Tutaj dajemy New, Verilog file, OK. Nazywam go top, OK. Skopiuję sobie kod. Link do strony z kodem jest w opisie. Zapisuję. Co ten kod ro-, co ten kod robi? Tutaj zobaczmy, y, jest schemat. Mamy dwa przyciski na płytce w logice negatywnej. Więc tu mamy dwa negatory. Następnie trzy funkcje logiczne. Znowu negacja, bo diody też pracują w logice negatywnej. Przerzutniki, które zaczeskują i sterowanie diodami. Tutaj numery to są numery pinów, przydadzą nam się później przy konfiguracji wejść-wyjść. Ale żeby ten plik się skompilował, musimy wybrać wersję System Veriloga na dwa tysiące siedemnaście. W tym celu wybieramy projekt, konfiguracja i przechodzimy do Synthesis General. Tutaj zmieniamy Verilog dwa tysiące siedemnaście. Możemy też, jak chcemy skonfigurować piny, które mają dwa przeznaczenia, to jako zwykłe wejścia, wyjścia możemy też tu odkliknąć, ale w tym projekcie ich nie używamy. Klikamy OK. Teraz możemy przejść do proces i uruchamiamy syntezę. Jeśli się powiedzie, możemy przejść do konfiguracji pinów. Floor Planner. Tak, chcemy stworzyć plik C S T. I tu przechodzimy na Package View. Zakładamy L E D S, Ports i przejdźmy do opisu. I mamy A czterdzieści cztery, B trzynaście, Następnie clock czterdzieści siedem i wyjścia. Czerwona dioda dziewiątka, zielona jedenastka i niebieska pod dziesięć. Zapisujemy. Druga rzecz do konfiguracji to zegar. Otwieramy Timing Constraint Editor. Klikamy tak, żeby stworzyć plik S D C i tu dodajemy nowy zegar. Create clock. Nazywamy go nazwę, nazwę celka. Częstotliwość dwadzieścia siedem megaherców, bo taki jest kwarc na płytce. I musimy jeszcze przypisać sygnał. Bierzemy get ports, filter i clock. OK. OK. Zapisz. Zamknij. I teraz możemy puścić place and route. Mamy raport, że mamy trzy rejestry. A żeby zaprogramować, klikamy Program Device. Płytka już jest podpięta do portu. Klikamy ustawienia domyślne Save i następnie mamy S R A M Programming, czyli zapis do pamięci RAM, czyli po odłączeniu do zasilania program będzie skasowany i klikamy program. Gotowe.
To już wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, będę wdzięczny za łapkę w górę oraz subskrypcję mojego kanału. Cześć!